Cześć, siemano, ja jestem Bobson i zapraszam Was na kolejny odcinek z mojej serii Lepszy spadek niż upadek Farming Simulator 22. Jak widzieliście już teraz zakupiłem sobie nową kosiarkę na przód, no bo dzisiaj bierzemy się za koszenie żyta. Generalnie cały odcinek będzie poświęcony tej akcji kiszonki z żyta. No więc postanowiłem sobie właśnie tą kosiareczkę zakupić tutaj za 7000 zł na przód do ciągnika. No bo naprawdę sporo tego koszenia i na pewno bardzo mi to robotkę usprawniło. Także na samym początku no możecie zobaczyć właśnie, jak sobie to żyto kosiłem. Naprawdę wyrosło dosyć potężne, także plony tutaj były zebrane naprawdę spore. I generalnie oryginalnie było zrobione w ten sposób, że tego żyta dawało jeszcze mniej niż trawy zwykłej, także trochę sobie to poprzerabiałem w plikach, no i zrobiłem tak, żeby tego żyta dawało mniej więcej dwa razy więcej od trawy, no bo spójrzcie, jaka to jest wysokość, on jest naprawdę dwa razy wyższy od tej trawy. Także myślę, że tej kiszonki właśnie powinno się zebrać dużo więcej niż z samej trawy, z takiego żyta. No więc tak sobie to ustawiłem, myślę, że w miarę realnie to będzie wyglądało. Chciałem, żebyście zobaczyli też każdy etap robienia tej kiszonki, żeby każda robota się tutaj pojawiła na odcinku, także postarałem się to wszystko tutaj powplatać, no natomiast musiałem tam porobić jakieś cięcia, bo naprawdę sporo tej roboty było, no i jeżeli wszystko to miałbym pokazać na odcinku, no to odcinek musiałby trwać chyba z godzinę w takim przyspieszeniu, jak nie więcej, no bo naprawdę roboty z tym było niesamowite i powiem wam szczerze, że chyba jeszcze się na tej serii tak nie narobiłem, jak przy tym życie. No wiecie, trzeba to było wszystko skosić, potem oczywiście pozgrabiać, sprasować, znowu belki wszystkie pozbierać, pozwozić, poowijać, potem poowijane belki poustawiać, no także roboty naprawdę bardzo dużo z tym było. No i właśnie tutaj zacząłem się zastanawiać, czy w przyszłości inwestować w większą zgrabiarkę i tutaj jakąś lepszą owijarkę do tych belek, być może nawet jakąś prasę razem z owijarką, żeby ta robota dużo sprawniej szła. Jednak pójść tutaj w sieczkarnię, no bo wiecie, sieczkarnią też bym sobie mógł od razu to żyto ścinać, no z tym, że musiałbym to ładować gdzieś do pryzmy, ale wiecie, taką pryzmę sobie, nawet ze dwie takie pryzmy, nawet nie mówię betonowe, ale takie zwykłe silosy do przykrycia gdzieś postawić i to żyto wtedy ładować w te silosy, myślę, że też no szybciej by to poszło, mniej tej roboty by było. No a wiecie, też sieczkarnię z drugiej strony wykorzystam na pewno do kukurydzy, no bo tej kukurydzy też sporo na kiszonkę teraz u siebie robię. No także jest to temat do przemyślenia, czy właśnie inwestować tutaj w tą lepszą owijarkę. Zgrabiarka pewnie i tak w przyszłości się pojawi większa. No natomiast z tą owijarką, czy nie zrezygnować z tego owijania i po prostu zainwestować te pieniądze, które bym miał przeznaczyć na owijarkę w sieczkarnię, no i zakupić sobie właśnie jakąś tutaj starszą sieczkarnię na swoje gospodarstwo.
Tutaj na tym pierwszym polu teraz po tym życie będzie siana kukurydza, no i kukurydza też będzie obok na tym kawałku, który sobie zakupiłem. Także dwa pola kukurydzy, no zobaczymy, ile skoszę na kiszonkę. Myślę, że jakieś może 130 tysięcy litrów sobie nakoszę tej kiszonki, a resztę zostawię sobie do skoszenia na ziarno. Natomiast dwa kolejne pola, które pojadę kosić, na tych polach będzie w tym sezonie zasiana soja.
Jak już sobie skończyłem kosić, to to oczywiście zostawiłem, żeby to żyto troszkę przeleżało, obeschło. No i potem wziąłem się za zgrabianie i prasowanie i tutaj naprawdę było sporo roboty z tym. Także jechałem tutaj na dwa zestawy, no i za moment zobaczycie, jak to wszystko wyglądało, ale dosłownie z tych pokosów, szczególnie na poprzeczniakach, gdzie były zgrabiane na dwa razy, no to dosłownie belka za belką szła, także myślałem, że prasa nie wyrobi przy tym wszystkim.
I w ogóle myślę, że nad prasą też się będzie trzeba już powoli zastanawiać, żeby wymienić na coś większego, coś nowszego. No wiecie, żeby przede wszystkim było można troszkę szybciej z tą prasą jeździć, żeby ona też lepiej zwijała, no i też szybciej owijała te belki, szybciej je wyrzucała. To też na pewno sporo czasu uda się przy tym zaoszczędzić. No a nawet jeżeli wyjdę tutaj z tego żyta zrobienia właśnie w belki, tylko będę sobie sieczkarnią ogarniał, no to i tak jest sporo prasowania, jeżeli chodzi o siano i słomę, także nowa prasa na pewno się przyda.
Na końcu oczywiście wziąłem się za owijanie, no i tutaj z tego pola najbliżej gospodarstwa, to wiecie, postawiłem sobie Władka od razu z owijarką, no i prosto te belki z pola zwoziłem do owijarki, owijałem. No natomiast z tych dalszych pól musiałem sobie potem ładować te belki na przyczepy, przywieźć to znowu tutaj w to miejsce, no i tutaj sobie to poowijać.
I to by było na tyle w tym odcinku. No ja poza odcinkiem jeszcze się naprawdę sporo tutaj narobiłem i generalnie skończyłem sobie wszystkie te belki owijać, poukładałem to. No i dało mi dokładnie 110 belek z tego, no także całkiem sporo i myślę, że naprawdę spore pieniądze za to zarobię w zimę na sprzedaży. No i w kolejnym odcinku na pewno muszę się tutaj brać za prace związane z uprawą tych pól, żeby to przygotować podsiewy tej kukurydzy i soi. Także Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapeczki w górę pod tym filmem. Zostawcie też suba na kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo już dobijamy powoli do 4000 subskrypcji. No i zostawcie też po sobie jakiś komentarz pod tym filmem i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!